Teraz. Tak, jak Luna powiedziała, są nowe konie. Przeczytam wam ogłoszenie. Tutaj macie pokazane cztery maści, ale jeszcze jest taki jak Luna i w ogóle. Potężny i majestatyczny koń ardeński wkracza do gry. I dzisiaj kupię ja dwa. Chyba Luna już kupiła takiego słodziuśnego. I sobie teraz ja pojadę do Valedale, Luna chyba też, ale nie wiem, jak będzie chciała. To dobrze. I sobie ja kupię. Pokażę Lunie przy okazji. One mają dodatkową <laughs> animację siadanie. I im leci taki motylek na nosek niebieski. A co robi postać? Głaszcze ją tak trochę przytula i się uśmiecha. Tak. Tyle mam do powiedzenia, tak. Tutaj już dużo osób je ma zakupione. Każdy pisze, jakie one grube, a ja mówię, no one są śliczne, mi się one podobają. Od 20 i 22 roku. <gasps> One mogą te ochraniacze? Czy to one? To one. Ja od 20 22 roku już czekam na nie, więc... A, w końcu to jest nowy koń, już chyba go znacie, bo wam mówiłam, więc Luna. Szczotki? No, no, no. A załóż jakieś, jak masz. Patrz. Patrzcie, są... I teraz tak znikają, takie chude te nogi. <laughs> Ja kupię sobie, proszę bardzo, Luna, tego. Tutaj masz. Jak wejdziesz, to pierwszy. Mi się on mega podoba. Taki mają wstęp, kłos, lub to sztuczka. Nie wiem, ale na razie kupię pierwszego i raz, dwa, trzy, cztery, piątego. Bo mi się te dwa na razie podobają, ale najbardziej ten pierwszy. A tego chyba kupię kiedyś w przyszłości twojego. No, tak. Zmiana grzywy jest taka 0 za 19 plus. Taka śmieszna. I ogon. No.
Mi się podoba na tym pierwszym, ostatnia, ale jest spoko w tej swojej. Może kiedyś zmienię, nie wiem. Spersonalizuj i kup. Młody Wałach, a niech będzie Wałach. <laughs> Tak. Tak. <laughs> Jak już powiedziała. I mam dla was też niespodziankę, bo moja koleżanka Karo, która była z nami na terenie, miała Pixela, to ona robi ze mną niespodziankę, film o dzikich koniach, więc 100 subskrypcji i wrzucam w nią. A teraz myślę nad imieniem. Pomożesz mi? Dla Ogiera. Aha, to inaczej. O nie, a mi się takie przed chwilą podobało. Nie. Magic, Maron. Maron? Aż mam na jakimś. Maron? My, A, R, O, on się za... Na nim się zastanawiam, ale powiedz numerek. No, jakiś losowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Eagle. Raz, pięć, sześć. Tin. Tin mam chyba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Emerald. Emerald. Emerald, a Koko mam wykorzystane. To chyba wezmę cookie? No, to kupujemy. No możemy zrobić na innym odcinku w sumie. Możemy nawet dziś spróbować. Ale to wtedy na tych koniach. Gdzie jesteś? No, jak ten Karolina. Mnie one tak wkurzają, te świetliki. Patrz, przyjedź tu, bo mam pięknego konia. Grubasku, patrz, jak musiałam rozszerzyć nogi, żeby na niego wsiąść. <laughs> One mogą te czapraki, ale małe na nich są. Te czapraki. Gdzie jesteś? Jadę do ciebie na środku mostu, czekaj tam. Hej, jestem na moim grubasku. <laughs> Uwaga, sztuczka, patrzcie, leci motylek, leci, uwaga, uwaga. Bum. Leci! Bo <laughs> jak się uśmiechnął ten koń. No bo u innych chyba nie widać, dobra, nieważne. Ej, ale Przepraszam bardzo, oba są ładne. Nie ma lepszego. Nie, to jest normalna. Lecimy po drugiego. No, są za śliczne, żeby nie kupować. A mi nie. Kupuję przedostatniego. Karuska takiego. Czego nie uzbierałam? A do tej takiej bluzy w paski. Mamie. Ach. Chodzi ci taka w śnieżynki? Ty masz taką jakąś zieloną. O. O. Tego też zostawię w tej. I to będzie wałach młody. Przedostatni. Korn. Korn? Korn? Korn. Unicorn. Korn. Korn. Crazy. Dobra, kupuję go, mam to gdzieś. <laughs> Moje starcoinsy. Ej, nawet ładne, ale nie aż tak, żebym dała. Ej, ten siwek, patrz. Czemu ona zrobiła mu tą grzywę? Śmieszna. Pierwszy raz widzę na siwku. Mi się ona tak nie podoba. A ty gdzie łazisz? O, tu jesteś. Hej. Chodź, patrz, jakiego mam. Mam nowego.
Kolejny. Nie, jedziemy do stajni, bo chcę ci ten. Do mojej stajni. A to... Zaproszę cię do te... Zapraszam cię do tego. No. Ogólnie to tak. W teren pojedziemy na inny... Dzisiaj, ale trochę po tym filmiku, bo chcę wszystko sobie... No, naszą opinię i w ogóle dziś omówić. Tych koniach są takie słodkie. Wiem, właśnie zapraszam cię dopiero. Nie zaprosiłam, bo dopiero przedstawiam mojego nowego. No bo chcę, żeby on tu był. Poczekaj. Goście? Boże. Jak zaproś, a ja kliknęłam gdzieś jakieś goście. Nie można, ja nie mogłam. Ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę. Jakby co, to za tutaj, patrz, możesz sobie haflingerka, bo to taki klubowy. Tutaj masz dwa nowe, trzy, cztery. Aha, to już wiesz. Wszystko zepsuł mi filmik. Niespodzianka. <laughs> Tutaj będą obok siebie. Koron! Co to jest? Koki, koki, kaki, Koko. Koko, a gdzie jest Koko? Kogo nazwałam Koko, że ten mi zabrano? Co? Czemu tego konia andaluzyjskiego? Koń luzytański. Mi się on nie podoba. Zaraz go sprzedam. <laughs> Taki gniady. Patrz! A dobra, a widziałaś to, dobra. <laughs> Co? Dobra, ale wybierz mi, którego. Gdzie on jest? Znikł mi. Koron, koron, koron. Okej, tylko koronka. Korn, korn. Nie umiem się przyznać. Cześć, misiu!
Nie zawsze to robię. Ale musisz przeżyć. Cześć, Pisiek! Masz! Alfa? Jaka alfa? Gdzie jest alfa? A. Patrz, jaki ma korn ładny kantarek, a ciebie, Kuki, bierzemy. Cześć, słońce! Korn. Aha, no tak, bo ty ci się podwaja. Nieważne. Ja jestem teraz na klubowo. No, bo to klubowe coś. Poczekaj, chcę ci pokazać klubowo. No, który żeś... A, mam tu owiki. Haflinger, ten tamten. <laughs> Patrz, ten jasny. Tylko dlatego one, bo nie wiem, czemu przez przypadek nazwałam lato, czy jakieś letnie stado koni i pomyślałam o Haflingeru temu, bo no. Karolina jest w klubie. Ty... Konia ubierasz tak jak ja. He. Aha, koszulki nie masz i ogłowia. Ogłowie weź jakieś inne, koszulkę weź jakieś inne już. Wziąłem kółeczka. Widzowie, proszę, tutaj jest wasze Luny i Karoliny ulubiony kółeczka. Dit. Jak jechaliśmy w teren, to takie mieli. No, cicho tam. Nie ukradłam nic. Może być. Patrzcie, leci, leci! Nie na mojego konia. I poleciał. Wystrasz ten motyla, bo mi ciebie ten. <laughs> Ja zaraz go kopnę. Ty zapłacisz, że jesteś w mojej stajni. Konia mi wystraszyła. Ale mają dęba. Poczekaj. Zarąbiste. Ja ci zaraz dam wzot. Bitwa. A twoja klacz czy ogier? Bo mój wałach.
Psy, uciekam. To chodź do Moorland, sobie opiszemy. My je, czy nam się podobają, co jest złe w nich, no. Pierwsza moja! <laughs> Moja! Twoja! Niech ci będzie. Ale chodź. Sorry, ale mój koniec za wolny. Nie wiem właśnie. Specjalnie na mój film przyszli. Tutaj oceniamy. No, ty pierwsza. Tak. Co muszę mu dać level, a ty pokazuj i mów. Tymczasem ja jak robię sobie zdjęcie na filmie. Dobra, możesz mówić. Taki motylek. Chodzi o tego motylka, patrzcie. What? <laughs> Teraz moja opinia. Dla mnie już jest plus, że one są duże, a nie jak te małe kucykisie, te z tego, tutaj proszę, południowego kopyta, czy tam półwysp południowego kopyta. <laughs> Tak! A one są mega pięknie zbudowane. Fajnie, że ziewają co jakiś czas i mają tak kopytko tylne śmiesznie. I mega mi się podoba dęb. Taki o. I mega mi się podoba właśnie ta animacja. Plus, że leci motylek taki słodki, jeszcze ten koń się tak jakby uśmiechał, tak pysiem, a postać się śmieje. To dla mnie już jest wielki plus. I no i są piękne, ja na nie długo już czekałam, są śliczne dla mnie, fajne szczoty i fajnie, że można na nie założyć te ochraniacze. Jakby myślałam, że z tego, że masz szczotki, to myślałam, że nie będzie można, bo tak zazwyczaj jest u Shire'ów, Clydesdale, no, czy tam jak się tam na nie mówi. I teraz sobie pojedziemy w takim, a i daję im 10, 100 na 10. Pojedziemy sobie taki mini teren, a dzisiaj wam jeszcze nagram taki dłuższy teren, bo teraz pojedziemy sobie tylko do Fortu Pinta zobaczyć, jakiego tam dali. Zazwyczaj te, które są Fortu Pinta, to ja akurat je kupuję, nawet nie wiem, że one są Fortu Pinta.
Ta idzie? Dobra, uciekamy. Ale ładnie wygląda ten! Ja zaraz go kupię w tym sprzęcie. Jak śliczny. Patrz, jak ładnie ten w tym fioletowym sprzęcie. Ja go zaraz kupię. Nieważne. Mm. Mm, może. Na przykład ten belgijski Wonderek mój, go już nie można kupić. Właśnie fajne, bo są wyróżnieni ci osoby, którzy mają. Ja na przykład mam, bo go kupiłam Wonderka, bo mi się mega podobał i był śliczny i jak widziałam, jak skoczył i w ogóle jego charakter pani mi powiedziała, to od razu go kupiłam, więc tam, tak. Mhm. Hmm. Wonderek chyba ma rok. Moje konto już ma rok. Bo już od 20, 21. Nie, z Karoliną się znam chyba już 3 lata. Teraz 4. To już ja gram od 4 lat w SSO. Bo zaczęłam w SSO urodziny w ogóle wtedy też świętuję, że zaczęłam grę. <laughs> Pokaż. To jest ten? A ja go chciałam kupić. Zaraz go kupię. <laughs> A ci napiszę, nie będę mówić. Musisz ten. Proszę. No nie da się. 23. Masz. No. Wysłałam ci kwotę mojej. Mm, Ulka Johnsa, bom. To spoko.
A bo ja za dużo się nakupiłam koni, wiesz? Nie mam gdzie je mieścić. Zaraz kupię kolejne boksy. Parę boksów muszę kupić chyba, wiesz? No, żeby konie zmieścić. Żeby też niektóre były na wystawie, a nie tylko parę. Więcej. Ej, a mam pytanie. Możemy zrobić ogólnie, widzowie, że Luna wybierze sobie jakieś konie, ustawi je w boksach i ubierze na nie outfity. Ja będę mogła wam nagrać i w ogóle ocenić i tak, no. Nie wiem, no. Teraz? Ale to byś musiała to zrobić, to następnym razem, kiedy indziej. A teraz jedziemy na plażę. Będziemy się plumkać. I tam się pożegnamy, tak? Niech widzą jeszcze popatrzą na kuki. Na kuki. Jezus, ale jestem głupia. Mam takiego samego nazwanego konia. Aaaa! Stój. Bzium. Patrzcie. To jest wyższy oczywiście, że w wałach. Nie, niższy. Ej, ja jeszcze nie powiedziałam plum. Plum. Leci motylek. Nie chcę. Nie chcę. Jestem koniem i nie chcę. Spadaj. Poczekaj na mnie. Ja ci powiem. No ja ci powiem. Luna ma małe problemy. I dlatego, no, czekamy na nią. Jak się wają. Pik. 3, 2, 1, sztuczka. Ogólnie to jest koniec z Luną. Za chwilę wam nagramy pewnie terenik, więc widzimy się za chwilę na tereniku. Do zobaczenia, trzymajcie się.